Cześć, jesteś na COOL TV i w tym odcinku przedstawiam Ci 7 prostych zagadek, nad którymi trzeba się nagłowić. Na zastanowienie się i poprawną odpowiedź w każdym zadaniu dam Ci 15 sekund. Ale przypominam, jeśli tego czasu będzie za mało, to w każdej chwili możesz wstrzymać wideo na pauzę. Ponadto, jeśli jeszcze nie subujesz COOL TV, koniecznie naciśnij na czerwony guzik SUBSKRYBUJ i na dzwoneczek obok. W takim przypadku zawsze na bieżąco będziesz z nowymi filmikami zagadek i łamigłówek na COOL TV. Numer 1. Czy może struś nazwać się ptakiem? Nie, bo strusie nie mówią. Daj łapkę w górę, jeśli spodobała Ci się ta zagadka i przechodźmy do następnych zadań. Numer 2. Zagadka logiczna. Późno wieczorem Magda, znajdując się we własnym mieszkaniu, leżała w swoim łóżku i nie mogła zasnąć w ciągu kilku godzin. Kiedy już miała tego dość, wzięła telefon i do kogoś zadzwoniła. W końcu Magda nie powiedziała ani słowa, ale kiedy się rozłączyła, to prawie od razu udało jej się zasnąć. Teraz pytanie, do kogo dzwoniła Magda? Czas na poprawną odpowiedź. Magda zadzwoniła do swego sąsiada, który bardzo głośno chrapał. Słysząc, jak dzwoni telefon, oczywiście się obudził. Magda wręcz tylko w tym momencie mogła spokojnie zasnąć. Numer 3. Mini sprawdzian z wiedzy ogólnej. Posłuchaj kilka moich stwierdzeń i powiedz, są one prawdą czy fałszą. Serce u wszystkich ludzi może zatrzymywać się kilka razy dziennie. Podczas kichania wszystkie funkcje człowieka zatrzymują się, nawet serce. Barany i owce mają prostokątne źrenice. To prawda. Kobra królewska ma tak dużo trucizny, że starczy jej, by zabić około 20 osób. Jad tego węża jest bardzo niebezpieczny i jedna taka kobra może zabić nawet więcej niż 20 osób. Numer 4. To zadanie w rzeczy samej nie jest tak proste, jak może się wydawać na pierwszy rzut oka. Widzisz przed sobą kilka kolorowych słów. Cała rzecz polega na tym, że kolor, w który zostało zabarwione każde słowo, nie zgadza się z kolorem, który to słowo oznacza. Twoje zadanie polega na tym, żeby w ciągu 15 sekund odnaleźć słowo, kolor i znaczenie którego się zgadzają.
Jeśli już masz odpowiedź, proszę teraz napisać ją w komentarzu. Teraz odpowiedź poprawna. Kolor i znaczenie zgadzają się w słowie fioletowy. Numer 5. Po tradycji w tej rundzie sprawdźmy Twoją spostrzegawczość. Spójrz na te obrazki i powiedz, co tu nie pasuje. Numer 6. Zagadka detektywistyczna. Na terenie pewnego składu handlowego doszło do kradzieży. Godzinę później na miejsce przybyła najlepsza ekipa policjantów z doświadczonym detektywem. Detektyw postanowił najpierw przesłuchać strażnika. Strażnik powiedział, że był na składzie, popijał wodę z lodem i oglądał mecz piłkarski w telewizji. W tym momencie na teren składu włamali się dwaj mężczyźni, którzy go mocno pobili. W rezultacie strażnik stracił przytomność. Kiedy przyszedł do siebie, to zauważył, że ze składu skradziono towar i od razu zadzwonił na policję. Sam przy tym niczego nie dotykał. Jak powiedziałam wcześniej, detektyw był doświadczony, dlatego nie uwierzył strażnikowi i kazał go aresztować. Dlaczego detektyw doszedł do wniosku, że strażnik kłamie i sam jest przestępcą? Strażnik w zeznaniu poinformował, że do kradzieży doszło godzinę temu, kiedy oglądał piłkę nożną i pił wodę z lodem. Jednak lód w jego szklance dotychczas nie stopniał. Mało tego, sam zeznał, że do pojawienia się policji niczego nie dotykał. Wniosek? Strażnik kłamie jak z nut. Numer 7. Przyjrzyj się temu obrazkowi i powiedz, która matka jest głupsza.
Rozwiązanie tej zagadki będzie podane w następnym odcinku, tak więc nie zapomnijcie o naciśnięciu na dzwoneczek powiadomienia, aby go nie przegapić. Subskrybujcie mój kanał, dajcie łapki w górę i dzielcie się tym wideo z przyjaciółmi. A teraz rozwiązanie pracy domowej z poprzedniego odcinka. W damskiej toalecie pewnej restauracji była znaleziona martwa kobieta. Detektyw otrzymał nagrania z kamer bezpośrednio po popełnieniu przestępstwa. W sali znajdowało się 5 osób. Uważnie obejrzyj to zdjęcie i powiedz, kto jest mordercą. Byliście dostatecznie uważni i zwróciliście uwagę na zewnętrzny wygląd mężczyzny pod numerem 5. Ten gość ma podarty sweter, a w ręku ofiary wyraźnie widać kawałek tkaniny o tym samym kolorze. Najprawdopodobniej ofiara starała się oprzeć i podarła sweter przestępcy. Mężczyzna pod numerem 5 jest mordercą. Tę zagadkę rozwiązaliście jak prawdziwi detektywi. Szybko i celnie. Gorąco Was wszystkich pozdrawiam i mocno uściskam. Jesteście bardzo mądrzy i bardzo cool. Mam nadzieję, że dzisiejsze zagadki nie sprawiły Wam trudności i nawet, że dobrze spisały się na nudę. Piszcie w komentarzu odpowiedź na dzisiejszą zagadkę domową, a także ile zagadek z tego filmiku udało Wam się rozwiązać. Każdy komentarz jest bardzo dla mnie ważny. Dziękuję za uwagę, komentarze i polubienia i serdecznie zapraszam na następne odcinki ciekawych łamigłówek, które sprawią, że Twój mózg będzie w świetnej kondycji.